Moim i Państwa gościem jest dzisiaj pani Elżbieta Lachman, rzecznik prasowy Koalicji na Rzecz Ocalenia Polskiej Szkoły. Dzień dobry, pani rzecznik.
Dzień dobry.
Informują Państwo o szeregu nieprawidłowości dotyczących rodziców i dzieci, którzy rezygnują z edukacji zdrowotnej w szkołach. Na czym te nieprawidłowości polegają?
Faktycznie do Koalicji na Rzecz Ocalenia Polskiej Szkoły docierają sygnały od rodziców zaniepokojonych, którzy na przykład dowiedzieli się, że ich dzieci zostały zaproszone na edukację zdrowotną, mimo że zostały wcześniej z niej wypisane. Niektórzy nauczyciele twierdzili, że do dwudziestego piątego września dzieci muszą uczęszczać na te lekcje. Też mamy sygnał, gdzie zorganizowano spotkanie dla rodziców przed rozpoczęciem roku szkolnego. Również rodzice czują się po prostu jakoś stygmatyzowani, którzy, szczególnie ci, którzy właśnie chcą wypisać dzieci z edukacji zdrowotnej. Wysyła się sygnały, że szkoły mogą być w jakiś sposób premiowane, czy klasy mogą być premiowane na przykład lepszą oceną zachowania, czy czymś podobnym. Więc no, jest tych sygnałów sporo, one zostały opisane. Zapraszam na stronę ratujmy szkołę kropka p l. Tam jest cała lista różnych właśnie grzechów, które są popełniane przez dyrekcję czy nauczycieli, co też jest bardzo niepokojące. Dobrze wiemy, że nie są przeszkoleni właściwie nauczyciele. Nie ma podręczników. Rodzice de facto nie wiedzą, o czym będzie edukacja zdrowotna. Wiem o szkole, w której wręcz oznajmiono, że nie ma w tej chwili nauczyciela do edukacji zdrowotnej, a ten, który byłby kandydatem, nie przeszedł żadnego przeszkolenia, mimo że zgłosiły się osoby, które tej edukacji zdrowotnej chciały dla swoich dzieci. Więc tak naprawdę jest to przepychane kolanem, na siłę, szybko, w sposób chaotyczny, niezorganizowany i niewłaściwy.
Ten chaos, można powiedzieć, w pewien sposób potęgują także wypowiedzi samej pani minister Barbary Nowackiej, która stwierdziła, że z jednej strony stwierdziła, że przedmiot edukacji zdrowotnej jest przedmiotem dobrowolnym i że rodzice mogą zrezygnować z tego przedmiotu dla swoich dzieci, ale z drugiej strony określiła tych rodziców mianem zwolenników pornolobby albo, no, albo tam padały różne jeszcze inne określenia. Jak ocenić sytuację, w której minister z jednej strony stawia na dobrowolność i chwali się dobrowolnością, a z drugiej strony no, stygmatyzuje tak naprawdę rodziców, którzy podejmują nie taką decyzję, jakby sobie minister tego wyobrażała?
No to jest klasyczny przykład takiego właściwie hasła, jak złodziej krzyczy, łapać złodzieja. Czyli edukacja zdrowotna, która zawiera w sobie komponent edukacji seksualnej, tej najgorszej, typu B. No, ta edukacja będzie otwierać dzieci i młodzież właśnie Na pornografię, tak? Na tak naprawdę przestępstwa też na tle seksualnym wśród nastolatków, na wiele innych zagrożeń. Więc tak jak mówi pani Bogna Białecka, psycholog, ten przedmiot będzie antyskuteczny. On nie zapobiegnie ryzykownym zachowaniom wśród dzieci, tylko wręcz będzie je potęgować. I ci, którzy się interesują tematem, dobrze o tym wiedzą, że tak właśnie będzie. Takie jest doświadczenie krajów Europy Zachodniej.
Elżbieta Lachman, Koalicja na Rzecz Ocalenia Polskiej Szkoły, była moim i Państwa gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.